<clears throat> Tyle moich, moi drodzy. Co do kazań, teraz powiem ogłoszenia krótkie, dobrze, żeby mnie później mnie Sławica wzięła to. Pierwsze chcę podziękować rycerzom, którzy dziś byli na pogrzebie pana Adasia Serafina. 50 rycerzy w płaszczach dało świadectwo wiary. Otoczyli na Rakowicach trumnę zmarłego naszego dzieci. Jest was etos. Następnie pani Jasia poszła do kapłana, kiedy szli na cmentarz, z zapytaniem, czy możemy odmawiać różaniec. Nie przeszkadza mu to, więc nasi idąc odmawiali różaniec. Odmówili dwie części. Po ceremonii zostali przy grobie. Za zmarłego odmówili kolejne części różańca. Ukochani rycerze, wielki, wielki Bóg zapłać. Przedstawiciele pustelni też byli paniom ukochanym. Wielkie dzięki. 13 w niedzielę jest noc u nas tam fatimskie nabożeństwo i nocna pielgrzymka. Przypominam wszystkim, którzy przychodzą. A jak mnie ktoś usłyszał, to przekażcie, bo mogą mnie przysłyszeć, że na mszy jesteście w niedzielę u siebie. No bo po co ja wam was męczyć do trzeciej, do czwartej nad ranem, jak macie cały tydzień później roboty. Więc nabożeństwo jest u nas normalnie o 18:00, z procesją o 19:00 kończymy, pół godziny nas na przebranie i o 19:30 ruszamy na nasz szlak. Se wrócimy na 12:00, wszyscy wypoczniemy, kapujecie. Wszyscy wypoczniemy, będzie tylko tyle, że część zawsze mówili, bo miałem dwie tajemnice dzień wcześniej, później w nocy, no ale to w jednym dniu, w niedzielnym utopimy wszystkie modlitwy. Więc przypominam, nocna pielgrzymka dla twardzieli, bo zawsze około 30 ludzi przychodzi, jest o 18:00 nabożeństwo, w pół do ósmej ruszamy, 19:30, przepraszam, ruszamy. Chcę podziękować wszystkim, którzy wczoraj byli na uroczystości godziny łaski. Nie spodziewałem się was tylu, przepraszałem już wczoraj za brak mojej wiary w was. Więc stąd też, skoro was tylu było, to zaraz było nabożeństwo dłuższe, bo znacie mnie. Masa daje przesunięcie i ten zegarek mój całkowicie inaczej wygląda czasowo. Stąd Bóg zapłać. Jeszcze przez 2 lub 3 dni będę czytał wszystkie prośby, jakie Państwo tam złożyliście.
Kto może, kto by chciał spędzić Wigilię z nami, z radością zapraszam, czy czas świąt, czasu sylwestrowych. W czasie świąt kazania będę głosił o Matce Bożej, tam bo jest o narodzeniu na podstawie świętego Józefa. Mam już przygotowane, tak piękne, żeby wyszła potęga Matki Bożej. Po obronie Częstochowy muszę co jakiś czas was rozgrzewać Matką Bożą. To się nie da. Jeszcze Duchu Święty miałem jedno radosne ogłoszenie. Jeśli Bóg pozwoli, od jutra ukochana pani Agusia, pani Agatka będzie uzupełniała zaległe materiały i będziemy od jutra na bieżąco. Jedną z przyczyn może być, bośmy uruchomili nowy serwer. A na całym świecie są takie systemy komputerowe, programy, że one wyłapują, gdzie się pojawia gdziekolwiek nowy serwer. Hakerzy. Bo na przykład Chińczyk potrzebuje takiego nowego serwera i naiwniaków, którzy nie mają zabezpieczenia, żeby z tego serwera zaczął szperać na przykład w serwerach Pentagonu czy Paryża. Jak to się nie powiedzie, no to rozwalają naszą firmę, rozumiecie? Bo nasz serwer daje sygnały, kody. Więc tych ataków jest co niemiara. To jest taka nasza teraz jedna z hipotez ingerencji, etc. Więc najmocniej przepraszam, przez 3 tygodnie nie byliśmy w stanie na bieżąco dawać materiałów. Nie nasza wina. Pokupowali nowe sprzęty, popaliły się. Po prostu to się dzieją takie cuda, że dziś pana Józia pytałem się, więc powiedziałem, no to nie mamy nadziei, jest beznadzieja to. I wtedy posłałem Michała Archanioła, idziesz tam coś zrób. Przecież to jest. Więc stąd się niesłychanie cieszę, że jutro, ale ten komunikat powtórzę, czy to już jest aktualne, czy naszej pani Agatce udało się. Wedle obietnic pani Agatki, ale mogła nie zdążyć dzisiaj, do końca Adwentu są już, jutro będzie, do końca Adwentu będą już wszystkie plany modlitw adwentowych ustawione. A o ludziach coś znalazłaś? Zrobione? To dobrze, przepraszam, na się go pytam, bo przyszły pierwsze ludziki, moi drodzy, do szopki adwentowej. Podano mi wiadomość 30 na 26. No to oto rewelacja, ale okazuje się, że mi podano wymiar. Wymiar czego? Paczuszki. Ludziki są takie. <laughs> Jest mama, tata i dzieci, ale takie, więc muszę to Marysi dać. Najlepiej to mi został pan Mariuszek, żeby mi znalazł dwie osoby, takie 30 centymetrów, 40, żeby mógł coś do szopki wsadzić. Panie Mariuszku, ratuj mnie i przyślij mi to pocztą w jakimś szybkim, żeby za tydzień do szopki mogli przyjść ludzie, stanąć, no i będą mieli problem. Co to jest? O co tu biega? Kamy są. Łańcuch, berło, klucz, korzeń, jakaś księga. Więc może się okaże, że te lalki mogą przemówić na głos w szopce betlejemskiej, znaczy adwentowej, wtedy zrobię na bieżąco transmisję. Nawet Agatkę poproszę, żeby szła cała nocna transmisja w kaplicy jednego wieczoru. Bo tak jak w Akita zrobili, rozumiesz, ta transmisję i Matka Boża, jak wyłączyli kamerę, to się Matka Boża zaczęła płakać. Więc może się nam poszczęści, że te dwa ludziki, które wsadzimy w ostatniej wielkiej inscenizacji, przemówią do świata, może się ludzie wtedy nawrócą. Więc będzie pewnego dnia transmisja całą noc z szopki adwentowej, czekając. Może te ludziki przemówią. Na razie ludzików nie mam. Największy jest taki. Więc to tam, jak ich nie będzie, to musimy ich wsadzić, nie? Ale to nie jest zbyt okazałe, choć ładne. To tyle moich wszystkich ogłoszeń. Aha, jeszcze komunikat, bo zapomniałem, bo raz na tydzień, przypominam, mamy ponad 5000 już zebranych pieniążków na ratę pierwszego kwartału. Tylko przypominam, że ta rata najczęściej wypadną 3 miesiące to koniec stycznia, więc ja tak liczę, na koniec stycznia musimy uzbierać 20 tysięcy, żeby opłacić na najbardziej konieczne rzeczy związane z pracą techniki, nie z pracą człowieka. Techniki. Kury się poprawiły. Poczuły gospodarza, zaczynają się brać do życia. Wczoraj owieczkom dałem owsa, wieczór już po wszystkiemu. Mówię, baby, kiedy kolejne? Rano przychodzimy, jest kolejny czwarty baranek. Żywy, skacze. Jakie są cudowne sceny, dzieci. Jaka owieczka jest mądra. Są trzy w boksie, bo się wszyscy, że zadepczą. Nie, matka co robi? Tak blokuje dziecko, że ono jest w kącie. Rozumiecie? W kącie jeszcze pod jasełkami. Więc siłą rzeczy nigdy tam noga nie dojdzie koleżanki. Owieczki tak delikatnie się przesuwają. Jakbyście widzieli skaczące, tryskające życiem nasze baranki.
A jaka jest milusińska Agnieszka, ta, która przyszła na świat, kiedy przyszła do nas z wydawnictwa Nowenna. Jeśli by domownicy chcieli, to kiedyś na spacer wezmę i popokazuję, abyście wiedzieli, jak to życie naszej, moi drodzy, obory wygląda. A teraz usłyszycie zapowiedź pięknej pieśni. Czynimy tak, że śpiewamy pieśń. My tu w tym czasie szybciutko dwie panie robią porządki ze świecami, ja robię porządek techniczny na ołtarzu z świecami i rozpoczniemy wtedy Pan z wami. Bo dzięki temu jest nam, Panie bo tak jest łatwiej wtedy, ja nie muszę, robię zapowiedź Pan z wami, a później się bawię świeczką. Więc lepiej śpiewajcie coś, a to jeszcze przerwa techniczna do manipularza trwa. Proszę o pieśń.